No jestem przy moim truskawkowym eksperymencie w gazonach. No i zobaczcie, chyba można byłoby powiedzieć, że eksperyment udany. Co prawda tutaj troszeczkę konkurują z poziomkami. Troszeczkę chwasty próbują wrosnąć. Tutaj wyciągnąłem taki dość duży. I tutaj jakieś zwierzę chyba sobie tunele kopie. Ale i tak zobaczcie, jakie tutaj piękne truskawki rosną. Więc to wszystko fajnie się udaje. Łatwo jest w tych gazonach te truskawki wypielić. O, zobaczcie tylko, jakie piękne owoce już. Zaraz będę je sobie zjadał. No i niestety tylko tutaj ten ostatni gazon tak troszeczkę marnie tutaj te truskawki rosną. Troszeczkę tutaj widzę, że wrasta szczaw. No a obok poziomki w miarę dają radę. Więc mam nadzieję, że jak tutaj będę pilnował te wszystkie chwasty tutaj wokół rosnące, no to i tutaj te truskawki też fajnie podrosną. No z największych plusów to jest łatwość pielenia i utrzymania w czystości, niezarośnięciu takich pięknych truskawek. Smacznego.